Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ustaweczce Hearthstone. Po długim czasie, dawno nie nagrywałem, dawno nie grałem. I od razu mamy kapitana Wyżera. Ja tu jestem kapitanem, działania pasywne. Po zakupie pirata otrzymujesz jedną sztukę złota. Niech będzie. Dawno nie grałem, ale była jakaś aktualizacja. Co nowego? Nie wiem. Coś tam wprowadzili, chyba niekoniecznie w ustaweczce, choć nie wiem, ale w jakichś innych tam kategoriach, że tak nazwę. Chyba jakaś arenka czy coś nowego i te sprawy, więc my zostaniemy przy ustaweczce. To jest w sumie jedyna rzecz, co mnie tak w Hearthstone jeszcze trzyma. Dobra.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
Jak zwykle, chciałem powiedzieć, nie ma pirata. Jest pirat. Okrzyk bojowy, zamień tego stronnika złotego. Niech będzie. Do tego kupimy sobie zaklęcie, damy plus 5 do obrony i jesteśmy potężni. To jest skórka. Gra jako Makubas. Odkryj bazową kopię stronnika ze składu twojego następnego przeciwnika. Tego Makubasa nie kojarzę po nazwie, ale działanie jego trochę kojarzę. I teraz by wszedł jak złoto ten, co się dopakowuje przy złotych stronnikach.
Nie mów im, ale trzymam kciuki za ciebie.
Wygramy, przegramy, oczywiście, że wygramy. U nas początek to jest podstawa, a później końcówka, no. <clears throat> Wiele do życzenia sobie daje. No i co, po staremu chyba zrobimy poziom karczmy.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Tak, poziom karczmy. Nie powiem, to zaklęcie trochę kusi. No jednak wiecie. 6 na 5. I jeszcze boska tarcza. Całkiem, całkiem. Kusi, ale chyba sobie odpuścimy.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Na pewno jakoś się trafi. Dobra, dobra. Remisik. Remisik też jest dobry.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
No i co my tutaj mamy? No ciężko stwierdzić, co byśmy chcieli. Ten jest taki w miarę przyjemny.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Odświeżymy sobie. No teoretycznie moglibyśmy sobie tych piratów pokupować, bo tego jak sprzedam mamy 3 sztuki złota. Tutaj się dopakowuje plus 1 do zdrowia, gdy otrzymuje atak. Jest opcja, że <laughs> będzie jakaś opcja, że on dostanie atak. No tak, jakieś warkliwce, nie warkliwce. Więc sobie zamrozimy.
Zachowam ich.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Okej. Trzech przeciwników. Nic nie szkodzi. Zaraz się tu rozmnożymy. Ale, niestety chyba. No, słabiutko. Dostaniemy za trójeczkę. Troszkę smutek jest, ale zaraz się podniesiemy. Dobra, co my tu mamy? 6, no to tak jak mówiliśmy.
Biorę się wszyscy długo.
Tą weźmiemy. No tak, ja troszkę zapomniałem, że ja złoto dostaję. Więc czemu by nie? Może tak, możemy odświeżyć. Mamy jeszcze raz tą, więc śmiało można by było w następnej rundzie zrobić karczmę, kupić właśnie tą zbuntowaną szkutniczkę i na tym zakończyć. No ten kolcozwierz <clears throat> na początek jest dobry, <clears throat> że on się troszeczkę dopakowuje, jak chodzi mi o taką zwykłą kartę.
Odkąd biznes nie poszedł z dymem, łapy to
Co on tu ma? Otrzymujesz pirata, gdy kupisz pirata. Twoja następna moc specjalna będzie kosztować jeden mniej. No to będzie na pewno walka pomiędzy dwoma armiami piratów. No trudno. Jakoś to będziemy musieli przeżyć.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No i robimy tak jak mówiłem, czyli kupujemy,
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
wrzucimy sobie karczma, no i mamy możliwość odświeżenia.
Zobaczysz. Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
No raczej tu nic nie ma. Zobaczymy, jaka ta ozdoba będzie. Egzarcha, tak. No już ma poziom czwarty karczmy.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No ja taką byle jaką ma armię. Nie, żebyśmy mieli, my mieli jakąś lepszą, ale... Czekajcie, bo zaraz dostanę w dziób i... Jeszcze mówiłem chwilę temu, że ma beznadziejną armię, ale nie, nie dostaniemy. Dobra, trochę mnie ta ozdoba ciekawi, bo warto by było coś wziąć, żebyśmy albo atak dostali w piratach, choć nie wiem, choć w sumie nie wiem. Albo coś innego.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Otrzymujesz 6 różnych stronników z poziomu pierwszego. Blech. Otrzymujesz 3 losowych stronników z poziomu czwartego też nie. Za każdym razem, gdy wydajesz złoto, daj przyjaznemu piratowi 2-3, to to już jest lepsze. Zmień losowego przyjaznego stronnika z poziomu trzeciego. No, niezbyt fajne. I w ogóle chcę wam powiedzieć, że niezbyt fajne rzeczy w ogóle przychodzą. Na początku co drugiej tury zmień sąsiedniego stronnika z poziomu drugiego w złotego. Co drugiej tury. Tylko wiecie co? Ja bym nie chciał. Ja bym wolał dostać złotego samemu kupując. Ze względu takiego, Że wolałbym po prostu dostać kolejną kartę. No, takie mam marzenie. Więc ja tak nie chcę. Tam sobie kupimy, to jest bardzo ważne. Troszkę nie wiem, jakby to zrobić. Bo teoretycznie musiałbym coś sprzedać. Ją możemy kupić. Tylko kogo ja będę chciał zostawić? Tak naprawdę, żeby dostawać...
Melodia miłości.
Damy tej, ale nie jestem w ogóle przekonany, ani troszkę. O, super. Dwie dobre rzeczy. Nie jestem za bardzo przekonany, czy ja ją chcę na dłużej zostawiać. I z tego wszystkiego, co tu mamy na stole, to też nie za bardzo, ale oczywiście wiecie, jak to jest w losowaniu tych stronników, których potrzebujemy, raczej rzadko się zdarza. Na koniec twojej tury daj sąsiednim stronnikom +1 do ataku. Powtórz za każdego przyjaznego złotego stronnika. No i to już jest troszeczkę lepiej.
Świetnie sobie radzisz.
I myślę, że kupimy. Powiedzcie, że ja to zamroziłem, bo już nie pamiętam, ale chyba tak, nie? Tak czy nie? Mam nadzieję. No brakuje nam ataku na pewno. Życia tutaj mamy sporo. Okej, okej, okej i okej. Dobra, wyszło na nasze. Jeśli zamroziłem, to mamy dwóch fajnych stronników do kupienia. Chwila prawdy. Dobra, bo trochę się wystraszyłem, przyznam się szczerze.
Naprawdę dobrze ci idzie.
I teraz tak, kupujemy tego ziomeczka. Tą kupujemy. Ja sobie tą sprzedam. Tą wrzucimy. Zrobimy sobie poziom karczmy wyżej. Kupimy sobie oczywiście złoto.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
I możemy sobie podświeżać. O właśnie. Ale żeby nie marnować, to sobie tak.
Dobrze kombinuję.
Zrobimy to zaklęcie. Trochę najmniej mnie cieszy, że dostaje ten. Już dwa razy dostał. Ten może dostawać. 2 plus 3. Ten też mógłby. No i ten też. No w teorii tą złotą będzie musieć na razie trzymać.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Mimo wszystko. Ten też sobie rośnie. Wszyscy sobie rosną. Spoko. No i tak patrząc, to powinniśmy ich roznieść. A jak będzie, to zobaczymy. To by trzeba było szybko przeliczyć te agonie, co one robią i jak wzmacniają, ale raczej nie przejdą przez to. Cieszy mnie w miarę to, że tego dostaliśmy, zbieracza złota w miarę szybko. No i oczywiście jakiś tych, kapitan Warkliwiec albo ten drugi by się przydał. Warkliwiec już powinien gdzieś być dostępny, wydaje mi się. Chyba, że go w tej aktualizacji nie ma. Jest też taka opcja.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra, bierę to. Robimy tak.
Silnika prawdę ci powie.
Mamy piratka. Okrzyk bojowy. Zmień przyjaznego pirata z poziomu czwartego lub niższego złotego. Z poziomu czwartego lub niższego złotego. No dobra. Zrobimy w ten sposób. No to jest ten minus, że my nie możemy, nie dostajemy karty. No ale powiedzmy, że chcę go mieć złotego. Tak czy siak. No ta by też nie była zła. Zrobić tak. I na przykład w ten sposób rzucić. O kurde, ładnie, ładnie. Można tak zrobić. Kolejny pirat, okrzyk złotego. Teraz pytanie tak, jeżeli ja tego wyrzucę, tego kupię na przykład i też go zamienię w złotego. Weźmiemy tak, tu sobie zrobimy w ten sposób.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Zamrozimy sobie na wszelki wypadek, może to zaklęcie kupimy. No, to chyba całkiem nieźle wygląda.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No, mamy tego pirata. Dosyć mocno oberwał, trzeba przyznać. I zauważcie, ktoś, kto grał w ustawkę wcześniej, to zazwyczaj było tak, że te początkowe, nie wiem, 3-4 osoby zawsze ginęły prędko. Teraz dopiero dzięki nam jedna osoba ginie, a tak wszyscy się trzymają i to dosyć mocno. Ja wiem, że tu są takie ograniczenia, że nie możesz jakoś zadać za dużo obrażeń na początku itp.
Moi stronnicy pokazali, co potrafią.
Itd., no ale jednak na koniec każdej tury daj twoim złotym stronnikom plus 8, 8, to jest w miarę kuszące. To wolę to niż nalewkę. Za każdym razem, gdy wydajesz złoto, daj przyjazdem pirata 4-5, otrzymujesz wybawicielki nale. To nie. Efekty aktywowane na koniec tury są aktywowane jeszcze raz. No i to już by było może plus 6, 6, plus 6, 6, czyli po 12 by dostawali. Nie za jednego. Dopakować? Nie, dobra. Weźmiemy w ten sposób. Na początku twojej tury otrzymujesz jedną sztukę złota, powtórz za każdego przyjaznego złotego stronnika. Ok. Tego możemy sprzedać. Tu wszystko się tyczy na złotych stronnikach. No okej, to akurat taka najmniej potrzebna. Możemy wrzucić. No, badylarz. Jeszcze takiego nie widziałem. Smoczek. Gdy zaatakuje, aktywuj okrzyk bojowy twojego stronnika najbardziej wysuniętego na prawo. Ok.
Dobrze, to można kupić. To tam mnie nie interesuje. Kupimy sobie monetę, to się zawsze może przydać. No, tego by też się przydało mieć mocniejszego. Ale wykorzystamy monetę, bo liczę, że wygramy. Choć nie wiem. Zamrozimy sobie. No i pytanie, jak go wzmocnić? Na koniec twojej tury daj sąsiednim stronnikom plus 2 za każdego złotego. Więc w teorii, jakbyśmy go wsadzili tutaj, no może tak zrobimy, że ja wyrzucę tą. W sumie nawet teraz by można to było zrobić. Dobra, to zamrożenie cofniemy. Wrzucić go tu, spróbować tak. Tylko że już nie będziemy dopakowywać tej jednej babeczki z boską tarczą. No, jest to wszystko do przemyślenia tak naprawdę.
Świetnie sobie radzisz.
29 w ataku aż dostał. Dobra, dobra. Czy jednak to nie był taki głupi pomysł? Jedynie w życiu słabo, ale pamiętajmy, mamy piratkę, która da dużo życia, więc sobie ją spróbujemy. Dobra, na razie git. Na razie mi się to podoba. No i z przykrością stwierdzam, że eliminujemy kolejną osobę, już drugą. No tak, bo myśmy dali, że tutaj na koniec tury aktywowane są jeszcze raz, więc w sumie to nie był taki zły pomysł z tym.
Naprawdę dobrze ci idzie.
To kupimy. I wiecie co? Ona jest dobra karta. Nie powiem, że nie, ale ja chyba zrobię tak, że wrzucimy tą. Może to nie będzie jakieś super z początku, ale później myślę, że to nam się opłaci, bo potrzebujemy kogoś, kto nam będzie za złoto dopakowywał jednostki. I w takiej wielkiej teorii, ale w takiej bardzo wielkiej, no właśnie, tylko że ja nie mam kogoś. To by nie była zła opcja. Czyli co, lepiej dać plus 2 do ataku, czyli on będzie dawał plus 4 do ataku za 5, za 10 sztuk złota, czy lepiej dać za 5 sztuk po 4-4 dwóm piratom? No ciężko stwierdzić tak naprawdę, które jest mocniejsze. Wszędobylski ognik, no dobra. Też by to nie było głupie, że tak powiem.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
No widzę, że na pewno smoki zostały jakieś nowe. Ewentualnie wcześniej po aktualizacji nie trafialiśmy na smoki i nie było ich widać. No i tak szczerze mówiąc, ja nie wiem, kogo bym chciał stąd wyrzucić. Wiecie, żeby sobie miejsce zrobić.
Wszyscy mają cię na celowniku.
Uważaj!
Okej, dobra, tu też są w miarę mocne żywiołaki. Szkoda, szkoda, że tak to się skończyło. I zobaczymy, czy bez tego ataku jesteśmy w stanie coś tu zrobić. Ale mi się wydaje, że jesteśmy. No, trzeba przyznać, całkiem przyjemnie. Nawet dużo mamy w ataku. Dobra.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Od razu karczma.
No i teraz interes ruszy z kopyta.
No i szukamy. Chyba szukamy tylko tego, co mamy, tak mi się wydaje.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Ewentualnie jakieś zaklęcie.
Dobrze kombinujesz.
No tak, zaklęcie by się przydało, bo byśmy mogli zrobić tak. Okej. Zamrażamy. Została cała piątka. Każdy coś oberwał, ale to też jest złudne zawsze, z tym nie ma co patrzeć, czy ktoś obrywa, czy nie obrywa.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Na pierwszy rzut oka aż dziwne, że tak długo się utrzymał. I wydaje mi się, że skoro jest tu tyle kart, które działają na złocie, wiecie, na złotych stronnikach itp., no to wydaje mi się, że tu tych warkliwca nie ma tego, co przy ataku dopakowuje jednostki. Tak mi się wydaje. Dobra. Dobrze było go pokonać, bo jest dosyć taki... Tego się obawiałem, po ile będzie miał. Ale dobra, po 12 jeszcze nie ma tragedii. Co prawda, co atak rośnie. Zobaczymy, co z tego wyleci. Okej. Nie dziwię się, że miał tak długo się trzymał. Ale pamiętajcie, my z każdą turą będziemy niesamowicie mocni. Wystarczy. 14. Kolejny out. Zostaje czwóreczka. O, nawet trójka.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra. Kupujemy. Pięknie.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
Mamy złotego. My tego złota będziemy mieli multum. Tylko pytanie, co ja mam kupować, jak ja nie mam miejsca, nie chcę nic wrzucać. A po drugie, ja nie mam miejsca do wrzucania za bardzo. Co to było? Nie wiem. Dobra, weźmiemy tak, banana. Mamy tyle złota, że możemy sobie kupować co chcemy. Czekajcie, bo był jeden pirat, którego wyrzuciłem przez przypadek. Pominąłem.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Ale chyba i tak będziemy się skupiać, tak jak mówiłem, to co mamy. No chyba, że jakiś niesamowicie... O, za każdym razem, gdy otrzymujesz pirata, daj twoim stronnikom +1, +2, złocie otrzymują... No, dobra karta, ale jakbyśmy mieli coś takiego, że nam przybywają piraci, o. Dobra, 31. Nie jakoś dużo, ale zawsze coś.
Dobra, nawet mnie to złoto nie interesuje, tak naprawdę. Zobaczymy, co tu wyleci. Otrzymuje plus 3 do zdrowia za każdym razem, gdy inny przyjazny pirat otrzymuje atak. No niby nie jest złe. No ale nie jest nam potrzebne. Jedynie co, złotko tu by może się przydało. To by na przykład dostawali plus 4 do ataku. Ewentualnie tu. No ale co on tu więcej zrobi, oprócz tego, że go dopakujemy trochę?
Dasz sobie radę.
No w sumie nic.
Masz dużą przewagę.
Więc zostawimy to tak. Okej, tu chyba też kończymy. No to zostaje walka z tym. Tylko pytanie, kogo on tu ma.
Nieźle sobie radzisz.
Na razie wszystkich atakuje i to tak dosyć porządnie.
Oby tak dalej.
Więc może być różnie. Ja tego tak sobie kupię tylko.
Solidny, strategiczny wybór.
To by nie było złe, no ale wiecie, ja nie mam za kogo to wrzucać, nie? To jest ten problem największy. Kolejny pirat. Zmień przyjaznego pirata z poziomu czwartego, ale to już mieliśmy.
Wynajmij rekruta, póki możesz. No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Dobra. O właśnie. Możemy tak zrobić.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Możemy tak zrobić. Możemy tak zrobić. I teraz tak. Szczerze mówiąc, chyba ewentualnie jedynie zaklęcia. Tak mi się wydaje. No bo nie wiem, co tam jeszcze byśmy mogli zrobić. No i ewentualnie tego kupić, nie? Kolekcjonera ostrzy. Więc sobie tak, dopakujemy. 70. Możemy ją wrzucić. No to już obojętnie. I zobaczymy, jak tu ziomek wygląda. Coś obawiam się, że może nie być jakiś taki zbytnio słaby.
Zobaczymy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Ale sprawdzimy. Szczerze mówiąc, nie wiem. Ale może nie jest zły. No dobra. Zmieniam zdanie. Nie jest zły. Przegramy chyba przez brak tych boskich tarcz, tak mi się wydaje. Raczej tak. Później będzie kwestia tego, kto będzie szybciej rósł. On czy my. Może być różnie.
Tu by jedynie nam pomogło zaklęcie jakieś,
Dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
którego nie będziemy raczej mieli. 27 mamy, popatrzcie. Złota. To odświeżamy. No, możemy tak, kupić to.
No to dasz im popalić.
Czemu by nie? Mówię wam, zaklęcia to jest jedyna opcja chyba. O właśnie, tego można kupić. Zdaję sobie sprawę, że można było zrobić coś inaczej, mocniejszego. Tylko, o właśnie, tylko wiecie co, tak naprawdę teraz robienie czegoś innego, teraz właśnie zrobienie czegoś innego za dużo by nam nie dało.
No to dasz im popalić. No to dasz im popalić.
Bo byśmy sobie tylko tą kadrę pozmieniali i by wyszło jeszcze gorzej niż jest. No jedynie możemy tak dopakowywać, teoretycznie. O, mamy kolekcjonera, więc sobie to zamrozimy. No i będziemy mieli złotego. No teoretycznie możemy teraz w następnej rundzie czegoś poszukać, żeby coś tam jeszcze wrzucić, ale później już nie będziemy mogli zrobić nic. Ciekawi mnie, co on tam wymyśli. Ile oni rosną tak naprawdę, nie wiadomo. 406.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
No z 70 coś. No, tak coś czułem, że ten tu będzie chciał, ale to dobrze. Bo akurat tego słabego pokonał. On trochę zmienił kolejność. No pech jest z tą boską tarczą niestety. Było delikatnie lepiej, ale jednak ta boska tarcza tutaj będzie robić robotę. I jak tą boską tarczę ściągnąć? Bo my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zrobić nic.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Bo ja tak naprawdę mam wykokszoną armię. No bo tu nie ma nikogo słabego. No może ta trójka z 85, no to jedynie. No oprócz tego nieźle, nieźle. Możemy to zaklęcie. Nam zaklęcia będą się akurat opłacać, kupywanie. Tego można kupić. Tylko ja nie wiem, po co nam tyle złota. Jak i tak, szczerze mówiąc, ja za bardzo nie wiem. Wrzucę go, bo on i tak będzie zyskiwał do ataku. Wrzucimy cokolwiek.
Tak, wszystkie złote mamy. Pytanie, co zrobić, żeby polepszyć kadrę, a nie zawalić sobie wszystkiego. Tego nie wiem. Więc nie wiem, czy liczyć bardziej na to, że w końcu będziemy szybciej rosnąć niż oni, czy na co? No tu już tego niestety nie wrzucimy. 27 życia spoko. W ogóle się nie martwię, że nie mamy życia. Możemy tak, możemy to wrzucić
Świetnie sobie radzisz.
i tyle. I patrzeć, co się będzie działo. Co on tu pozmieniał? Początek walki. No, gdyby ten pirat troszkę lepiej uderzał, to może by coś z tego było. No tu już będzie gorzej. Teoretycznie musielibyśmy mieć bardzo dużo w życiu, żeby to umieć przejść. No jest coraz gorzej, żeby nie mówić. No raczej, kurczę, nie przejdziemy tego. Ostatnia runda.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
To jest to, że jak ktoś ucieknie, no bo ja tak, ani boskich tarcz nie jestem w stanie dać, ani nic. Może jedynie jakieś zaklęcie. No ale też nie wiem nawet, jakie by mogło być, żeby faktycznie to coś zrobiło. Chyba żebyśmy jeszcze tych słabszych, żeby on mi pokonał. Tych takich niewartych uwagi, no to jeszcze jest taka opcja, żeby się skupił. No zaklęcie możemy wrzucić, czemu nie? No wiecie, zawsze plus 4 do ataku dostają za każde odświeżenie. Jeżeli złota mamy 20? Nie, co 5 monet, dobra. Już kłamię, już kłamię.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
No wiecie, no te ataki i życia nie wyglądają najgorzej. Te 2 złote, no 540 w życiu, 528. Nie wiem, no może te tarcze coś dadzą. Gdyby ten pirat, wiecie co, zobaczył na przykład, zaatakował trójkę, no to wiecie o tym, która nie ma boskich tarcz, to wiecie o tym, że trzech naraz umiemy ściągnąć, a jak ściągniemy trzech naraz,
Świetnie sobie radzisz.
No to by było, wiecie, dużo już roboty zaoszczędzone. No widzisz, on poszedł w to, że wziął sobie tych ziomeczków, co po śmierci zabijają jednego. No trochę szkoda, nie powiem, że nie. Niestety wygrał zasłużenie. Trudno. Moi drodzy, ja za pamięci miałem pokazać ranking. Ten ranking nie wiem jaki jest, nie mam pojęcia, czy się nie wyzerował. Więc ktoś w komentarzu pisał ranking, tu mamy klasyfikację, więc zostawiam. I dziękuję za uwagę, trzymajcie się i hej.